Cześć, ja jestem Arek
A ja jestem Iwona.
i witamy Was na kanale VanTrip, na którym z Fiata Ducato L4H3 budujemy kampera, a teraz zaczynamy już podróżować. Ten odcinek będzie taki troszeczkę inny niż pozostałe, które mieliście okazję oglądać na naszym kanale, a to dlatego, że zostały nam 24 godziny do kolejnego wyjazdu.
Do wyjazdu.
No niby wyjazd testowy, ale w sumie już chyba nie testowy, bo generalnie chyba wiemy już, co jest fajnie, co jest niefajnie, co chcemy zmienić, czego nie chcemy zmieniać. Więc dzisiaj szybciuteńko jedziemy zaliczyć urodziny i później lecimy.
Urodzinki No mamy taki ambitny plan na dzisiaj.
No ma ambitny plan, no.
No. Jedziemy do Tymka na urodziny. Chłopaku wszystkiego najlepszego.
A później lecimy zrobić tyle, ile damy radę dzisiaj.
Tak.
Cel mamy ambitny. Chcielibyśmy zrobić zagłowie naszego łóżka, czyli wyciąć płytę najpierw, później ją wytapicerować, a następnie ją przymocować, zrobić ścianę, zrobić ściankę, zrobić szafkę do końca, zamknąć szafkę w kuchni. No bardzo dużo tego mamy. Ja bym chciał jeszcze gniazdka zrobić, tak żebyśmy mogli już się ze sprzętem podłączać do gniazdek, a nie do przetwornicy. Dużo tego mamy dzisiaj do roboty. Co nam z tego się uda, to nie wiemy.
Nie wiemy.
W każdym bądź razie działamy. Podejrzewam, że mało dzisiaj będziemy nagrywali.
Do dzieła.
Mało dzisiaj będziemy nagrywali, a po prostu pokażemy wam później to, co nam się udało zrobić. Także jeżeli z budowy nic dzisiaj nie uda nam się pokazać, to zobaczymy się dopiero już na jakiejś naszej miejscówce.
Proszę.
Zapraszamy do oglądania.
Dzień dobry, witajcie w drugim dniu. Ja tylko chciałam powiedzieć, że jeszcze jedna sesja i wakacje. Tada! Zaczynam odliczanie. 3, 2, 1 i prawie urlop. Ostatnia klientka idzie.
Bags packed, things are moving fast, heading west on I-10, leaving Arizona. No catch, never looking back, but I think that I can see where I'm going. Suitcase living miles away. I haven't showered in days. Focus, ain't no time to waste, know enough to know if there's a chance then I'ma take it.
Dzień dobry. Do mnie?
Właśnie kurier przyniósł mi moje kalosze. Zaraz wam pokażę.
To znaczy takie klapki kalosze. Tak sobie pomyślałam, że będzie to fajny pomysł, jeżeli będzie padał deszcz, a będzie trzeba jakby dookoła samochodu coś ogarnąć, to taka wersja będzie lepsza niż takie duże, znaczy takie standardowe kalosze. A ja zaczynam pakowanie. Zacznę od kuchni. Mam nadzieję, że uda mi się to jakoś tak zorganizować, ale podejrzewam, że podczas podróży cały czas będzie zmieniana, będziemy zmieniać położenie poszczególnych właśnie akcesoriów. No mam nadzieję, że kiedyś uda mi się to ułożyć tak, że będzie perfekto. Dobra, póki co biorę się za robotę, a za parę godzin wyjazd. Tym razem próbuję się jakoś sensowniej spakować, nie tak jak ostatnim razem. Ostatnim razem to był totalny spontan, czas operacyjny 15 minut i po prostu spakowałam się bez sensu. Więc po pierwszym wyjeździe wiem, że pakowanie ma ogromne znaczenie, najważniejsze. Nic na spontanie, nic nieprzemyślanego, bo to się totalnie nie sprawdza. Tym razem postanowiłam bardziej się ogarnąć i jakoś to przemyśleć i właśnie jestem na etapie pakowania, znaczy już tutaj montowania w busie rzeczy do kuchni. Czyli teraz wyposażam całą kuchnię. Jak na razie chyba wszystko mam, nie popełniłam żadnego błędu. Tym razem będzie perfekcyjna pani domu, nie ma innej opcji. To ja się pakuję dalej.
Are we just sleepwalking, sleepwalking on? No one's away to see things stay the way they are.
I ja również już zakończyłem sesję. I teraz mamy czas operacyjny 3 godziny, żeby wszystko sobie przygotować. Z wszystkim się spakować. Nasz samochód stoi tutaj na dole. Musimy wszystko z niego powyciągać. Chcę generalnie wyczyścić w całości wszystko, co jest związane z budową samochodu, wyrzucić, pownosimy to sobie do domu. Będę już tylko zanosił to, co będzie rzeczywiście potrzebne. Może mi się uda jeszcze dzisiaj drzwiczki wyciąć, ale generalnie teraz zabieram się za mycie wszystkich skrzyneczek. To wszystko nam teraz chnie, więc ja się biorę teraz za kilka kursów na trzecie piętro i z powrotem. Okej, biorę się za to wszystko i widzimy się chyba już w trasie. Chyba że jeszcze po drodze coś fajnego się wydarzy.
No i słuchajcie, totalnie zwariowany dzień. Jest godzina 21:13. Właśnie stoimy, byliśmy przed chwileczką w Decathlonie kupić krzesełka takie fajne turystyczne, których już niestety nie było, ale za to kupiliśmy sobie stolik. Teraz Iwona poszła zrobić jakieś zakupy żywieniowe, czyli coś do jedzonka. No i wyruszamy. Dzisiaj pierwsza noc, najprawdopodobniej, znaczy nie najprawdopodobniej, no sobie tam jedziemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak znajdę później nazwę, to wam powiem. W każdym bądź razie jest taki fajny parking leśny. Fajny parking leśny, gdzie po jednej drodze jest właśnie parking, jest droga i po drugiej stronie już mamy plażę z jeziorem. Z tego, co się dowiedziałem, to to jest darmowy parking. Dosyć duży, może sporo samochodów stanąć, chociaż teraz na Google mi pokazuje, że tam jest korek. Więc podejrzewam, że może dzisiaj być obłożenie, tym bardziej, że jest piątek. No zobaczymy. Jest godzina, jeszcze raz powiem, 21:14, godzina 51, no gdzieś za dwie godzinki, 22, 23:30 powinniśmy być na miejscu. 21, 22, 23:30, no około 23:30 będziemy. Okej, ja się na dzisiaj z wami żegnam i do zobaczenia rano. Na razie. No i tak jak podejrzewaliśmy, przydojechaliśmy na 23:30. Miejscóweczka ta, którą sobie zaplanowaliśmy. Zaraz wezmę telefon, sprawdzę dokładnie nazwę jeziora i między jakimi miejscowościami jesteśmy. Dosyć fajny parking. Zobaczcie, oprócz nas były jeszcze na noc dwa kampery. Puściutko, fajnie w środku lasu, a to co najfajniejsze to to. Po drugiej stronie mamy jezioro. Bardzo czysta woda, przezierna, ciepluteńka. Rano o 7 już z Iwoną się kąpaliśmy. Także no super miejscówka jak na pierwszą noc. Pięknie nam się trafiło. My już jesteśmy po śniadaniu, pomału zaczynają zbierać się ludzie, także zaraz pewnie zrobi się tłok, chociaż dzisiaj słońca nie ma, ale jest fajnie, cieplutko, można chociaż pooddychać, bo cały ten tydzień, kiedy pracowaliśmy, było masakrycznie gorąco. My sobie teraz się relaksujemy po śniadanku, odpoczywamy. Jak widzicie, wyrzuciłem wszystkie rzeczy budowlane z naszego bagażnika, także mamy puściutko i troszeczkę lżejsi jesteśmy, no trochę tych kilogramów wywaliliśmy. Z takich zakupów, które mamy nowe, to mamy nasze nowe krzesełka, które wcześniej kupiliśmy. Wczoraj chcieliśmy naszej znajomej kupić jeszcze krzesełka, ale już niestety nie było.
Na całym tym parkingu to porozrzucane są i to tak dosyć fajnie, bo w dosyć dużej odległości takie miejsca piknikowe. Jest kilka zadaszonych. Tutaj jedno, tam daleko, nie wiem czy będziecie widzieli drugie, pod drzewkiem trzecie. Z boku jeszcze dwa. Bardzo fajne jeziorko. Ludzie się już zaczynają kąpać. Co chwila zresztą ktoś przyjeżdża gdzieś na rowerku z pobliskiej wioski i wskakuje chlub do wody, jedzie sobie dalej do pracy. My sobie teraz się relaksujemy, ja zaraz chyba odpalę drona, polatamy troszeczkę, pokażę wam parę przebitek z góry, jak to wszystko fajnie tutaj wygląda. Dobra, to my się organizujemy. Trzeba ogarnąć po śniadaniu.
Dzień dobry, ja się chyba nie przywitałam.
Chyba jeszcze nie.
Dzień dobry. Cudownie jest wstać w przepięknym miejscu. Z jednej strony las, śpiewający las, takie odgłosy przecudne. Z drugiej strony jezioro i móc o poranku się wykąpać. No żyć, nie umierać, moi drodzy. Możecie nam zazdrościć.
The look on your face told me we'd be alright. Walking down the sidewalk as we took a ride off a riverside drive. Wasn't something you said, you were so carefree. With all that's on my mind, you still find a way to get to me. I need a little sunshine. Oh, it's been a hard year. I had a lot of dark nights, yeah. And we're still waiting on some daylight to reappear. Na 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 na. Smoke to clear. Na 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 na. I need a little sunshine. Got me staring at you. I was lost in a daze, waiting at the crosswalk, nothing to say. Asked if I was okay. I started to smile, couldn't help myself. Said it's been a while since I felt this kind of peace inside. I need a little sunshine. Oh, it's been a hard year. Had a lot of dark nights, yeah. And we're still waiting on some daylight to reappear. Na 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 na. Smoke to clear. Na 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 Na. I need a little sunshine. Ooh, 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 ooh. I found it in your eyes, right there on Riverside, a little sunshine. It's been a hard year, had a lot of dark nights, and we're still waiting on some daylight. I need a little sunshine. Oh, it's been a hard year, had a lot of dark nights, yeah. And we're still waiting on some daylight to reappear. Na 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 na. Smoke to clear. Na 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 na. I need a little sunshine.
Z takich rzeczy jeszcze tak dodatkowo, taka wrzutka szybciutka, to co nam się udało wczoraj zrobić dosłownie przed samym wyjazdem, to podocinać wszystkie drzwiczki tutaj na dole przy tej naszej kanapie roboczej. Wszystko mam pozamykane, żadnych uchwytów tu nie będziemy montowali, tylko w tamtych drzwiczkach jeszcze muszę sobie zrobić kratki takie wentylacyjne, bo tam jest akumulator, cała nasza elektrownia, a dwie pozostałe szafki są już tylko i wyłącznie jako część magazynowa. My kończymy już tutaj ogarnianie, sprzątanie po śniadaniu i zabieramy się za składanie filmu, który będziecie jutro oglądali.
Bags packed, things are moving fast, heading west on I-10.
Kuchnia ogarnięta, pięknie posprzątana po śniadanku. Ja właśnie przegrywam pliki do filmu, a Iwona zabrała się za domowe spa, czyli robi pazurki. Jak widać, gniazdko USB przy wejściu nam się przydało. Znalazła sobie idealne miejsce, gdzie ma jasno i działa. Jeszcze tylko to, co miałem wam powiedzieć, ale nie zdążyłem powiedzieć, to jesteśmy w tej chwili nad jeziorem Komorze. Jest to za Czaplinkiem, między miejscowościami Rakowo a Komorze. Dosyć fajne jezioro, duże, a parking leśny znajduje się dokładnie w tym miejscu. Tutaj mamy parking, po drugiej stronie jeziorko. Z satelitki to w ten sposób wygląda. Parking jest na całej tej tutaj długości.
Na całej długości tutaj są wiaty, tutaj, w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu. Także polecamy miejscóweczkę. Naprawdę cicho, spokojnie, w nocy bardzo mało samochodów jeździ, także spokojnie można się wyspać. Odnośnie zabezpieczenia, to wymyśliłem sobie jeszcze taki patent na razie. No nie mam czasu, żeby zabrać się za to, żeby zamontować zatrzaski w szufladach, więc na razie są mocowane na gumach. Półeczki się też przydały do zamocowania gumy, przeciągnięta przez wszystkie uchwyty, dzięki temu nam się nie otwierają, bo w tej chwili wszystko lata nam masakrycznie, jak jedziemy. Tylne szuflady mają swoje uchwyty te zabezpieczające, więc z nimi nic się nie dzieje, ale te no musimy na razie jakoś tak zabezpieczać. Może jak gdzieś staniemy, to znajdę chwilę czasu, żeby to jeszcze zrobić. My jesteśmy już pozbierani, jeszcze tylko swoje śmieci musimy zabrać i jedziemy na kolejną miejscówkę. Jedziemy w tej chwili na Kaszuby, a gdzie dojedziemy, to zobaczycie już w kolejnym odcinku. My się na dzisiaj żegnamy, dziękujemy za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcjach, łapkach w górę, no i komentarzach. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się, pa!
Pozdrawiamy.
Keep breathing now. I can't leave it. No ceiling now. Don't want to wait to see things stay the way.